A teraz Wam pokażę, jak malować w bardzo prosty sposób cieniowańca. Niektórzy robią w ten sposób imitację pstrążka. No ja tu akurat takiego jakiegoś tam przysłowiowego zrobię cieniowańca, żeby Wam pokazać tylko zasady malowania. Najpierw zaczynamy od brody. Ja to robię fluopomarańczowym kolorem. Taki akcent czerwony zawsze przyda się przy każdym woblerku. On jest prowokacyjny. No, zaczynamy więc od brody. Dwa, trzy ruchy, takie w poprzek od dołu, pozwalają nam zrobić ładną, kolorową brodę. Następnie, żeby nadać kolejny odcień, ja użyję tutaj żółtego fluo. Cały woblerek wcześniej był zamoczony w lakierze perłowym, w związku z czym ma perłowy kolor. Teraz boczki robimy na żółto. Jak widać, bardzo prosta czynność. Jeden ruch i mamy boczek żółty, fluo, następnie z drugiej strony brzuszek jest perłowy. Teraz, żeby zrobić kolejny cień, obracamy go do spraya, do nas, do mnie, do malującego bardziej grzbietem, w związku z czym nie pokryje nam całego boku. I teraz maluję, używam kolejnego koloru, będzie to błękit metaliczny. W połączeniu z żółtym da jakiś odcień zieleni. O, jak widzimy, już jeden boczek jest, drugi jest, czyli widzimy tam jakiś pasek zieleni, żółci i błękitu. Prawda? Zieleń, żółć i błękit. Następnie wykańczamy grzbiet jeszcze innym kolorem. Ja tu użyję grafitowego. I mamy całkiem fajnego cieniowańca, który ma różne piękne odcienie. Na pewno we wodzie będzie się fajnie mienił. Jak namalujemy mu oczy, będzie piękną przynętą, na pewno atrakcyjną też dla rybek, które będziemy zamierzali na niego złapać.